Ty grałeś kiedyś w Rysiek War Thundera?
No oczywiście, że tak, a teraz jeszcze mam współpracę, możesz skorzystać z mojego linku, dostaniesz tam pakiet bonusowy.
Co?
Aha, ja do ciebie mówię, ja mam mikro zmutowane. Mówię, oczywiście, że tak, a jeszcze teraz mam współpracę, więc jakbyś chciał, to możesz skorzystać z mojego linku.
Okej.
Robimy to samo co wczoraj? Dobra, no.
No, tylko czekaj, patrzę na skład. Mamy jednego TPK.
Ja
Kurde, nie wiem. Dobra.
dzisiaj mogę normalnie się komunikować, a nie tak jak wczoraj.
Mówisz, nie dostałem nalotu od mamy?
Nie, dzisiaj nie. W ogóle, jak teraz Batchat ma 50 pestków, to na natarciu opłaca się w sumie załadować jeden magazynek hajaków. Na takiego RHM.
No, widziałem raz, jak Baczu zadał magazynek RHM.
No.
Dobra, my chyba musimy zdusić to miasto, co?
Musimy. O kurde.
Fosz jedzie, 268.
A to oni są do zrobienia. Halo, oni są zamknięci. Kamilku.
268 KD.
No, oni są do zrobienia.
A 4 KD. Jedziemy, no. O kurde, tepek.
Go, go.
60 TPKD. Ja wierzę do środka, wiesz? Ja wierzę tam, w lewo.
No to lipa.
No nie no, będzie git.
Nie, bo Foch mnie spuszuje chyba. No, Foch mnie puszuje, Kamil. No i dzik dojedzie. O. Powinieneś ze mną jechać. Tak, TBH. Nie mówisz nic jak coś.
No. Postrzelam. Ale wygramy to.
No wygramy, wygramy.
No ale stary, jak ja bym tam pojechał, to ja bym nie oddał tego magazynka, a tu oddałem cały magazynek, co prawda sfailowałem dużo strzałów, ale byłoby mi o wiele prościej tu oddać. A ty miałeś ze sobą Fosza, a my od razu rozwaliliśmy dwa czołgi.
No. No, a mnie zrepuszował dzik i Foch i gdybyś ty był, to byśmy Focha zabili i dzika w sumie też. I byś nie sfailował pestek, bo Foch na mnie wyjechał, a nie dzik.
No ale ja sfailowałem tylko przez swoją głupotę, a tak bym strzelał do 268.
Kurde, rykoszet. Co się stało z teamem Opór? To jest pytanie do ciebie.
Wiem, wiem. Rozpadł się. I zrobili fuzję z holownikami.
No tego nie przegramy.
O kurwa, chociaż nie wiem. Nie no.
Ale każdy zabrał skład na górkę.
Ja mamy francuskiego superstara w teamie, trzymaj mnie. Uuu. Spokojnie. Tym razem zagra dobrze.
Ty nie baton wiesz?
Nie. Czemu Milo zmienił? No to bombki strzelił. Czy mamy 5 TD-ków? A.
No. No ale słuchaj, masz tedeki z magazynkiem, masz tedeki z DPM-em i masz tedeki z pieprznięciem.
Co tam, Dawidku? Legendę mam. <laughs> Tak, lubię to Fifi.
No nadal oni mogą mieć 5 czołgów na górce. 6. Dobra, 5.
5. 4.
4.
No i kurwa bombki strzelił, no.
I jadą. Drugi nie wiedzie w ciebie. W sensie, no.
Złapmy go. Ja go zablokuję.
Dobra, ja go łapię.
Zablokowałem. Gdzie k***a? Olbrzym.
<laughs> Olbrzym idzie!
<laughs> Dobrze.
Ja mam 3 pestki.
Chłop to chciał mi ubiegać. Ja duszę. Ja się nie zatrzymuję. Ja poczułem krew teraz.
Ja strzelę w środek, mam 3 pestki.
Dobra, to nie czuję krwi jednak.
<laughs> Nie no, oni uciekają.
<laughs> Co oni mają? Dwa czołgi w kapie.
Zbiłem jednego.
A oni dopiero teraz radio użyli.
Nasza beczka tam sama pojechała. Nasza beczka ma problem.
No to na chuj jedzie.
Wyjechała starana w bata na lot.
Jaka da?
Dobra, chyba jest dobrze, chyba Rysiek wygramy Himla.
<laughs> Niesamowite. I ty bez kitu, ten bat do mnie z hitów strzelał. <laughs>
Ale co cię boli z używaniem perka? Skąd miałem wiedzieć, czy E4 mnie nie strzeli? Jakby mnie strzeliła, to byś pisał, że dobrze, że użyłem perka. Że nie widziałem, co robi E4.
No on mi to daje! Nie wiem. A, dobra, wygraliśmy. Dobrze! <laughs> Wygraliśmy. Jest okej.
No bo artyleria jest zablokowana Pixel w natarciu. W pierwszym sezonie tylko była.
Jest dobrze.
Szkoda, że win. O.
Dobra, mamy godzinę.
<clears throat> No. <laughs>
<laughs> Tak samo jak wczoraj. Dobra, wchodzimy teraz na dobrą passę, zwycięską passę. 7-9.
No ja chyba zagram mouse'em, wiesz?
Idziemy prawo. Jak ty masz mausa?
Nie, lewo.
O, gramy Rails. Czyli gramy prawo.
No. Ale ja bym został tu.
Baby, turn me on, turn me on. To graj. Dobra, muszę sobie puścić muzykę, przy której będzie można pokerować. Poka. Gdzie tu będzie? Jakaś smutna. Albo nie smutna.
Ej, trzy czołgi do mnie strzeliły. Wszystkie do zero. Ja będę kupować czas. Wy tam wjeżdżajcie.
Radio zbieraj ty!
Nie, już jedźcie, kurde, chyba jadą.
No teraz tak! Nie, nie mogę jechać. E4 jest dobry. Aha.
Ale mouse'a im rozerwie. Ale oni wszyscy tam jadą chyba. Zobacz.
Widzę. Po ciebie jedzie foch.
Widzę.
O k***wa, jebane rynny. Jadę.
Minus 3. Minus 4. Minus 5. 268 KD. A czwórka strzeli w 268. Wszyscy będą strzelać 268.
Ja KD.
Posz przeładował. Odpalił PRK.
You better run and hide. Dobrze. Lecimy! Olbrzym!
Olbrzym idzie.
<laughs> Olbrzym idzie. Hotu. Znaczy kumplu. You ain't got no, you ain't got no. Nie! No i ty...
<laughs> Weź się uspokój, stary.
No bo ucieka. Oh, jak mam być spokojny, Kamil? Stałem <laughs> dzisiaj lewą nogą. <laughs> Ile dziennie punktów robię? No dzisiaj jestem na 0. No tak to z 300? <laughs>
Nie wiem, co gramy. Ja chyba zagram TPK.
Ja ci pokażę, Dawidku, jakie tu piosenki. Tutaj musi Jula wjechać. Bo jest chujowy mood. I trzeba Julę posłuchać.
Mamy 3 baty.
Sylwia Grzeszczak, och i ach. Nie wiem, czy ja na A5 nie chcę zostać od razu.
Nie wiem. Sceną w dół. Oni grają kapa.
A!
Olbrzym idzie. TS jest tu. Bzytka wychyla się pod was.
Wiem. Już ją rucham. Ej, Badgate. Olbrzym dojechał.
Olbrzym idzie, tylko kap. Masz kapa, zbij kapa.
Tak.
Nalotem.
A, kogo? Tego.
Dobra, już zbili, już zbili.
Nie no, jak my to przegramy, to jesteś...
Cicho.
No nie ma opcji tego przegrać, Kamilku. Jak to wytłumaczyć? Nie wiem. Ale olbrzym.
CS cały czas do mnie strzela.
Dobrze, dobrze. Ty musisz przyjmować, żebyśmy mogli zrobić damage. W sensie nie damage, tylko żeby go zabić. Bardzo dobrze zagrałeś, Kamilu. O ty ujeb...
Jedna błyskawica strzeliła.
A, nie ma! No, pogubiły się chłopaki.
Druga też strzeliła.
Ah, widzisz, wystarczyło odpalić Julę, smutne piosenki i od razu idzie. Nie wiem czy...
Brawo! Trzecie zwycięstwo z rzędu!
No i na chuj jak mówisz. <laughs>
<laughs> Weź się uspokój.
Dobrze, dobijamy legendy Kamilowi. <laughs> Sorry, Rioletto, nie wiedziałem, że to ty byłeś w mausie. Znaczy w dziku. Patrz, 9-9. Guess who's back, Olbrzym is back.
Powodzenia, żółwik. <laughs> Olbrzym is back. Nie wiem, czy nie zagrać bezety, co? Czy nie? Zagram.
To jadę G2. Nie blokuj mnie. Czy Hila jechać? Nie, mamy huragana. Huragan pojedzie na Hila.
Na dole jest TVP. Więc możesz z nim to zagrać raczej.
Tak, tak, tak. Ty dwa czołgi mogą być tylko. No dobra.
No.
Ty, bo beczka krosuje.
Wiesz co, ja w bata daję i tak.
Mhm.
Beczka się zatrzymała.
Wiem, widzę. Ja dam w bata na rampie. Zaraz. Szotny będzie dla ciebie. Jest szotny.
Oj. Ja w beczkę chciałem.
Dobra, Winfio. Dwa czołgi od dołu.
Trzy, bo masz jeszcze beczkę.
Ta, ale TVP się wywala, wiesz?
Uważaj, bo bezetka będzie cię chciała strzelić.
Wiem. My potrzebujemy pomocy na dole.
Ja dałem beczkę. Beczka -2 jak coś. -3. Beczka KD.
No tylko nalot dostałem od beczki.
Musisz mi przestrzelić w razie czego, jak będą do mnie krosować.
No. Bez etapu mnie jedzie, nie będziesz mieć bicia?
Mam. Cały czas bien.
Okej, to nie jedzie jeszcze.
Nie, info wzięli. Skończyłem ci TPK.
Dobrze. 2,6 jedzie od dołu.
No, ja mam lipę fest. No, 2,60 to mnie kończy. <sighs> Powinniście to wygrać.
Jest dobrze, jest dobrze.
Powinniście, no.
Dziś bez nerwów, no.
<laughs> Bez nerwów, bez nerwów.
Zero nerwów.
Only positive vibes. Only positive vibes. Ale tak szczerze, to tego TVPK wziąłbym i mocno przytulił. Przysięgam. Chłop mi komituje 1-2, jak nie mamy info. Co to? <laughs> Nie ma Matga Rogowskiego. To jest rare, rare event. Dobrze, dobrze. 11-9.